Postanowiłam zostać największym dzieckiem w Roblox. Tylko czy to się uda? To się dzisiaj okaże. Tak, ten mały bobas to właśnie ja. I może wam się wydawać, że noworodki nie mają zbyt wiele do roboty. I w sumie to macie rację, bo tak naprawdę potrafią tylko jeść, spać i srać. Tak więc jako odpowiedni reprezentant grupy postanowiłam znaleźć sobie jakieś ustronne miejsce i mogę oddać się mojej nowej, ulubionej pasji, czyli będę pić mleko, które daje mi nie tylko szczęście, ale również pieniądze. No i tak to ja mogę żyć. A żeby zostać największym dzieckiem na świecie, będę potrzebowała naprawdę dużo jedzenia, więc koniecznie zostawiajcie łapkę w górę pod tym filmem, bo każda jedna łapka w górę to jedna butelka mleka dla głodnego dziecka, czyli dla mnie. I w sumie trochę już zmęczyłam się tym jedzeniem, więc może ten piękny dzień warto wykorzystać również na inne rzeczy, na przykład na znalezienie przyjaciół. Tutaj widzę świetną kandydatkę. Hej, czy zostaniesz moją przyjaciółką? O nie, ała, nie o to mi chodziło. Hej, zostaw mnie, gościu! Czy ten gościu chce się ze mną bawić? Nie znam jego zamiarów. Czy przez przypadek mnie nadepnął, bo byłam taka mała? Może tak. Może ma dobre zamiary. Sprawdźmy. Podchodzi do mnie. Jednak nie miał dobrych zamiarów. Dlaczego wszyscy, do kogo podchodzę, próbują mnie bić? Możliwe, że powinnam zostać samotnikiem, samotnikiem, pustelnikiem, niemowlakiem. Tylko w ten sposób prawdopodobnie będę mogła wzrastać. W takim razie ruszam w świat, licząc na to, że wyrosnę samotnie albo może gdzie indziej znajdę kumpli i jak odpowiedzialny młody obywatel postanowiłam, że zarobione pieniądze odłożę na moją przyszłość. O, tutaj jest jakiś mały uroczy sklepik. Sprawdźmy. Jak tu ładnie! No dobra, jednak wydam wszystkie moje oszczędności tutaj. Otworzę sobie wspólną skrzynię, bo w sumie tylko na to obecnie mnie stać. A w środku mamy kocie uszy. Zdecydowanie warto było wydać tę kasę. Spędziłam w tym sklepie jeszcze trochę czasu i udało mi się kupić kolejną skrzynię, a z niej dostałam kapelusz, który w sumie nie za bardzo mi się podoba, ale daje bonusy, więc w sumie poświęcę się i dalej będę go nosić. Przynajmniej dopóki nie uzbieram na coś lepszego. Szczerze, po tych zakupach czuję się trochę bardziej dorośle, ale patrząc na tego olbrzyma, to trochę jeszcze mi do dorosłości brakuje. Tak czy siak, w sumie chyba pora znaleźć sobie jakieś nowe zajęcie. Wiecie co? Wezmę udział w profesjonalnym treningu chodzenia, za który oczywiście mi zapłacą. Co, spodziewaliście się czegoś innego? No przecież jestem niemowlakiem. Trening chodzenia wygląda właśnie w ten sposób. Ale czekajcie, czekajcie, bo ja tu próbuję w pełnym skupieniu chodzić w moim chodziku, a tu nadarza się okazja, żeby się zaprzyjaźnić. Ktoś tu się zgłasza na ochroniarza. Ja chcę ochroniarza. A co, spróbuję. W sumie może coś z tego będzie. Okazuje się, że moim ochroniarzem ma być największy bobas na serwerze. Napiszę mu, gdzie mnie znajdzie, bo w sumie jestem taka mała, że może mnie nie zobaczyć.
O, idzie tu. Jednak mnie widzi. To pewnie przez te wielkie zielone oczy. Szczerze mówiąc, niewiele zabrakło, żeby moja nowa koleżanka rozdeptała mnie jak robaka, ale zaproponowała mi przyjaźń, więc w sumie teraz będziemy nierozłączne. I szczerze, początkowo miałam trochę wątpliwości, czy to jest dobry pomysł, czy to się nie skończy tak jak zabawy na początku z innymi dużymi dziećmi. Ale szczerze, póki co jest naprawdę okej. Jak dotąd przemierzałyśmy razem nieznane tereny, rozwaliłyśmy wspólnie kilka dzieciaków, aż w końcu znowu uznałam, że pora zrobić coś nowego. Także siadam na konia i ruszam na dalsze poszukiwania przygód. I zobaczcie, gdzie mnie to doprowadziło. Dotarłam do sklepu ze zwierzakami. I tak, właśnie kupiłam mysz wyglądającą jak kot. Dlatego nazwiemy ją Kitku. I kupiłam też psa o imieniu Fred. I w sumie jego imię jest Git. Jeżdżę sobie właśnie moją nową bryką, w której w sumie ledwo co się mieszczę. Tak bardzo urosłam, że moja przyjaciółka postanowiła mnie opuścić. I powiem wam, że już zaczynam za nią tęsknić. Bo ledwie wyszła z serwera i od razu idzie w moją stronę jakiś wielki bobas. No tak. W sumie to mogłam się spodziewać, że nie będzie chciał się bawić. W takim razie wracamy do planu samotnika. Od teraz muszę samodzielnie realizować swój cel. Dalej chcę zostać największym bobasem na świecie. Zamierzam teraz trenować skoki, zjeżdżanie na zjeżdżalniach, branie drzemki. I w sumie chyba pora zmienić imidż. Ale jest jeszcze coś, co mogę teraz robić. Jestem już na tyle duża, żeby bić inne dzieciaki. Zobaczcie, jestem naprawdę wielkim koksem. Nawet sprałam chłopaka większego ode mnie. O. Chyba się wkurzył i chce rewanżu. Nie, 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 gościu, zostaw mnie w spokoju, ja już swoje zrobiłam, nie chcę się dalej bić. Muszę się skupić na tym, co jest moim największym celem, a jest nim, pamiętajmy, zostanie największym bobasem, a nie lanie innych bobasów. Nie da się tego robić na głoda, także znowu wróćmy do jedzenia. Tak sobie siedzę z moim smoczkiem i wpadłam na genialny pomysł, jak mogę zarobić kasę. Od teraz będę grzechotnikiem. To znaczy, będę grać po prostu na grzechotce, nie zostanę wężem. Tylko pytanie, czy inni będą mi za to płacić. Póki co wygląda na to, że ich tylko wkurzam. Ale okej, tutaj siedzi taki duży, samotny bobas. Sprawdźmy, czy spodoba mu się moja nowa piosenka. O! Nawet się dołączył i gra na swojej gumowej kaczuszce. I w sumie wszystko byłoby super, gdyby nie to, że jakiś bobas przyszedł go bić. I coś czuję, że ziomek się zaraz wkurzy.
Tak jak mówiłam. Świetnie. Teraz nawet przez tego dzieciaka i mi się oberwało. Dobra, idę stąd, zanim przypadkiem znowu zginę. Zobaczcie. Trochę mi się urosło i teraz mam swoją gumową kaczuszkę. A dzięki niej stanę się najbardziej hałaśliwym, irytującym bobasem na serwerze. Wiecie co? Tak bardzo urosłam, że to teraz ja mogę ochraniać te wszystkie maleńkie bobasy. Zobaczcie, tutaj siedzi taki maluszek. Spróbujmy go chwilę poosłaniać. Halo? Gdzie ty próbujesz wejść? Koniec z nianczeniem, ponieważ cała ta droga prowadziła mnie do tego miejsca. Pora sprawdzić się w ostatecznym pojedynku i patrząc na to, że gość nawet nie próbuje mnie bić, to mam szansę go pokonać. Aha, nieważne. W sumie wiecie co? Pocieszę się, przytulając mojego nowego misia. I dopiero siedząc tutaj, obok tego małego bobasa, który swoją drogą chyba właśnie próbuje mnie zlać, widzę, jak bardzo urosłam i chyba mogę uznać, że moja misja zakończyła się sukcesem. Nie zostałam może największym bobasem w Roblox, ale zostałam prawie największym bobasem w Roblox. Życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się. Pa, pa.